Właśnie mija rok, od kiedy Beata Klimek zasiadła w fotelu prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Pierwsze podsumowania działalności obecnej władzy już za nami. Czasem jednak nie do końca ważne są dokonania, a sposób ich przedstawienia. Dużym atutem obecnej pani prezydent jest to, że potrafi dobrze zaprezentować swój wizerunek, a to może okazać się kluczem do sukcesu i zwiększyć szanse na kolejne lata rządów.
Dla budżetu obywatelskiego.
Konferencje, briefingi, konsultacje. Beata Klimek, prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, stawia na kontakt z mieszkańcami. Rok prezydentury w statystykach przedstawia się następująco. 502 odbyte spotkania oficjalne, takie jak uroczystości, jubileusze czy imprezy, 30 konferencji prasowych oraz 6 konsultacji społecznych z mieszkańcami.
Ja media traktuję jako bardzo ważnego partnera, który pełni niezwykle istotną rolę w takiej komunikacji z mieszkańcami, w komunikacji z mieszkańcami Ostrowa Wielkopolskiego.
Jako była dziennikarka i rzecznik prasowy, pierwsza w historii kobieta prezydent Ostrowa Wielkopolskiego wie, jak dobrze wykreować swój wizerunek. Dba o medialny imidż i o to, by zawsze zarażać wyborców pozytywną energią.
Zrobimy jeszcze tak.
Pani prezydent z reguły jest osobą, która cieszy się z wielu codziennych spraw.
Cieszę się tym bardziej, że co nas najbardziej cieszy. Mamy, tak sądzę, dziś bardzo szczęśliwy dzień.
W końcu praca prezydenta nie zawsze jest chyba aż tak ciężka. Czasem nawet znajdzie się czas na kieliszek szampana w trakcie pracy. Tylko pozazdrościć. Może dlatego czasem trudno znaleźć odpowiednie słowa. Grunt to, by sprawnie umieć wybrnąć z sytuacji
Szczególnie cieszę się, że przy znaczącym udziale radnych miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Tytuły i nagrody i wyróżnienia. Nie, no to nie było dobre.
lub mieć przy sobie małą ściągę, dzięki której wszystko pójdzie sprawnie i bez potknięcia. Polityka to taka sfera życia, która nam, zwykłym obywatelom, wydaje się niedostępna, a urzędnicy często oschli i nad wyraz poważni. Dlatego budowanie wizerunku zwalczającego te stereotypy wydaje się w polityce właśnie rzeczą niezbędną. Beata Klimek przez ostatni rok prezydentury budowała wizerunek, który miał zmienić oblicze władzy w naszym mieście. I tak spotkania z mieszkańcami bywały pełne czułości i bliskości. Jak sami mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego postrzegają po roku prezydent miasta?
Bardzo dobrze oceniam. Bardzo ładnie się prezentuje w telewizji. No, bardzo ładna kobieta.
Jest otwarta taka, także rzeczywiście przyjazna dla ludzi.
Widzę ją wszędzie, po prostu pracuje, wszędzie jest. No, coś takiego bym powiedział.
W czasie takich wystąpień publicznych jak wypada?
No, okazale, pięknie. No, jest przystojną Kobietą.
Ja nie znam w ogóle pani Beaty Klimek. Nigdzie jej nie widziałam. Wizualnie odpowiada.
Dobrze wypada. Bardzo rozmowna i bardzo ją lubię.
Beata Klimek jest pierwszą w historii miasta kobietą na fotelu prezydenta, jednak mimo że zdominowana przez mężczyzn, nie daje sobie wejść na głowę. Na ich tle zawsze stara się wyjść najlepiej, panując nad sytuacjami i często nadając kroku w marszu. A gdy męskie grono nieco nudzi, ostoją okazują się dzieci.
Mamy panią prezydent, a powiem wam w sekrecie, że dowiedziałam się, że pani prezydent potrafi czarować.
Być może rzeczywiście potrafi i czarującym wizerunkiem zapewni sobie sukces na dalsze lata kadencji, bo jako była dziennikarka i rzecznik prasowa wie, że
Nie ma nic złego w budowaniu dobrego wizerunku, pod warunkiem oczywiście, że to jest oparte na faktach, a my podajemy fakty, a nie niesprawdzone historie.
Bo historie są ważne, w końcu każdy na karty historii chce się wpisać na lata i nie stracić przy tym twarzy.